Siemaneczko, tutaj Szaku, a w dzisiejszym odcinku wraz z Farellem i Dżejdżejką sprawdzimy sobie, co się stanie, gdy połączymy sobie obie gry, czyli Fortnite'a i Fall Guysa. Dokładnie tak, jeśli chcecie sprawdzić, co się stało, strzelcie łapeczkę w górę, pamiętajcie, pięćset łapek w górę i kolejny odcinek wraz z Farellem i Dżejdżejką wjeżdża na kanał. A jeśli chcecie, aby to były odcinki właśnie z Fortnite'a, a nie z Minecrafta, dajcie znać w komentarzach. I również przypominam wam o tym, abyście wspierali z kodem Szaku w sklepie, ponieważ dzięki temu mogę generować dla was nowe konkursy na V D O L C, także wspierajcie z kodem, a ja was zapraszam do oglądania.
Moi kochani, jest dzisiaj ze mną Szaku i Dżejdżejka, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Siema, siema!
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
I gramy dzisiaj w Fall Guys. Jesteśmy takimi malutkimi fasolkami i stoimy e, na tej półeczce takiej.
Na półce. O, dobra.
Okej. Poczekajcie, poczekajcie, zaczynamy wszyscy na trzy, cztery biec, dobra?
Nie no, to jest ta najgorsza mapa.
Nie, nie, ja się boję.
Dobra, go!
Dobra, lecimy.
Fall Guys znacie, wiecie na czym to polega? Ła! Ta mapa po...
Dobra, trzeba biec.
Ej, nie pchajcie się, tak?
Dobra, uwaga, uwaga!
Ała,
Nie, spadłem.
Nie!
wypadłam!
O nie.
Spadłem na sam dół!
Nie no, znowu wypadłam!
Dobra.
Come
Jednak
Nie no, to jest
on.
śpieszyć.
najgorsze. Dobra.
Dobra, udało mi się.
No, krzaczek na
Na farcie.
O!
prowadzeniu?
Chłopie.
To jest checkpoint? O co tu chodzi?
Lecimy. Znaczy, chyba nie, raczej wątpię.
Lecimy dur!
O nie!
Nie no, miała mnie!
Dobra, danger.
Jak to robicie, że przede mną?
Co tutaj jest?
No i J J, biegnij.
Tu też wyskoczyłem. No nie!
<laughs> I ona poleciała.
Nie wiem, ale nawet nie wiem, jak to działa, bo nic nie widzę.
Danger, green light go, red light stop.
Wyrzuca mnie cały czas na początek mapy.
Nie wiem, ja przeszedłem. Aha, patrz! Tu masz zielone i czerwone światło, kiedy możesz.
Nie no, to nie jest normalne.
Aha.
To nie jest normalne.
Red stop.
Dobra.
Nie no! Wow!
Ja tego nie przejdę nigdy.
<laughs> Oszukałem!
No nie!
Na samej górze! Jestem na samej górze! Green light go.
Nie, no czemu ja czekałem? Ale ja mam frytki, ty frytek nie masz, przegrywasz.
Jest zielone, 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 zielone.
Dobra, dobra, go, go, go.
Wiecie, że ja cały czas jestem na początku mapy.
Nie, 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 nie!
Jak na początku?
Tylko nie to! Nie, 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 tylko nie to!
No na początku, bo mnie wyrzuca cały czas.
J J, ale tam masz e, takie lampki, czerwone światło i zielone, to musisz patrzeć na nie.
Tak, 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 tak.
Boże!
No, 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 no!
No wyrzuć!
Ej, to jest mega ciężkie. To nie jest wcale takie proste.
Gdzie ty jesteś, Farell?
Na samej górze mnie wybiło, fartem skoczyłem na górę.
Aha.
Idę, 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 idę.
Stój, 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 Groot! No najgórze.
Dawaj, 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 dawaj. Nie no, krzaczek to się nie nadaje do skakania.
No czemu mnie wyrzuca?
Powiem wam, że to jest mega trudne. To nie jest takie proste, jak się myśli.
No ani trochę.
Dobra, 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 dobra.
Hop, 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 hop.
Idę. Nie! No!
Uwaga, uwaga!
Dobra, mamy to, idę do góry.
Jestem w to najgorsza.
The champion!
Nie no już!
Dobra, teraz? Się uda teraz przeskoczyć? Tak.
Ja wam powiem tak.
Dobra, Farell oszukał, Farell oszukał.
Czemu tak celujesz?
Qualified! Qualified! Łatwiutko, robaczki, kochani.
Eee, dobra, go.
Ale, czekaj, czekaj.
Kurczę, jest kolejny parkour?
Przy- Proszę, proszę, proszę. Dobra, przeszłam to. Idę dalej.
O chłopie, nie! Co to jest?
Wow, o co tu chodzi?
Nie, no aż mi się przypomniało, jak się gra w Fall Guysa, to jest jakiś koszmar.
Szaku, masz czerwone światło, nie przejdziesz!
No widzę, widzę, widzę!
Boję się.
Nie no, co jest grane? Dobra, oszukana jest ta gra.
Dawaj, J J K do góry.
Dobra, idę, idę, idę.
Jakoś strefa chyba J J K goni.
O nie!
J J K strefa cię goni, czy mi się wydaje.
Eee, tak, jest strefa, jak w normalnej gierce.
Dobra, ja przegrałam. To jest chore jakieś, tego się nie da przejść.
Nie dam, nie mogę zeskoczyć na dół?
Dawaj, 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 dawaj. Ej, no padłem!
Szaku qualified?
Nie, e.
Woo! Get ready!
Dobra, co to jest?
O kurczę, nie wiem. Dobra, go! Ojej, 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 ojej!
A. Że tak na żywioł lecicie?
Nie, no okej.
Ha, udało się!
Ojej, ojej, oj, skoczyłem. Skoczyłem po prostu.
Nie no.
To leci J J K pierwsza.
Aha, J J. Ale że ja się cieszę, jak głupia, wy mnie prześcigacie?
Jezu, ja spadłam. Gdzie, gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Dobra, dobra. Nie mam pojęcia.
Ej, no co jest grane?
O, dobra, jest git. Przeskoczyłem, przeskoczyłem.
Również?
Dobra, jest. W miarę w porządku. Oła! Aha, ten prąd kopie. Pamiętajcie, że macie życie.
No.
Nie no.
Ej, no nie wyleciałem, nie podskakuj.
Nie, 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 podskoczyłem.
O,
Podskoczyłem.
Dobra, nie wiem, jak to działa.
nie no, to jest chore.
Tak, tutaj strzałeczkami trzeba. Cicho. Checkpoint! Stój, stój, stój!
Ja nie mam pytań.
Elo. Elo, mordo.
Dobra, dobra.
Mordziaty, odejdź.
Dobra, już się odbijam.
Bo mi przeszkadza.
Czemu ja się tak ślizgam?
Dobra, odchodzę, sorry.
Tutaj trzeba się rozpędzić. Hop.
Nie, no nie, nie mogę, dobra, ale chyba wziąłem checkpointa, tak?
Hop! Jestem.
Nice.
Ale jak tam J J?
No, próbuję przeskoczyć, ale...
O kurde.
Dobra, dobra, jestem, idę.
J K na początku. O nie, to jest jeszcze na slow, slow motion.
Aaaa!
O kurde, to będzie dziwne.
O kurde, dobra.
Dobra, udało się.
Nie, no easy, totalne easy to jest.
I like that, ta, ra, ra, ta.
Jak wy to przechodzicie?
Eee, jest, jesteśmy.
Qualified! dwadzieścia osiem sekund, J J K.
Nie, no ja spadam cały czas.
Dasz radę, dasz radę.
Musisz się rozpędzić. Hop, hop.
Dobrze. No, nie.
Nie.
Traf to, traf to.
Blisko. Czy...
Jak nie da rady tego przejść?
Nie. Tak blisko.
Get ready!
O, jest Dżejdżejka z nami, nice.
Gotowi? Okej, lecimy.
To jest jakaś nowa?
Uwaga, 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 trzeba przeskoczyć! Udało mi się. O nie, dobra, to będzie chore. J J K poszła? Że, że co, słucham? Między kolumnami?
Opie. S, S.
I nie, i nie wzruszona? Co?
Dobra, my z Dżejdżejką na prowadzeniu. Pięknie, pięknie.
Nie, nie! Ja powiem tak, to nie będzie wcale takie proste, jak się wydaje. Wy to pojecha-, polecieliście na, na farcie totalnym.
Nie, na czystym skillu, byczku.
Tak, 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 tak.
Wow!
Niech się te nogi rozmrożą już, co?
Jest! Jest!
To już!
Wygrałam!
Tak!
Co?
Nie no, nie mogę wskoczyć!
Nie no.
Dobra, jestem!
Ale że Dżejdżejka taka cheaterka?
Nie no, J J, kozak.
Ale że ja kozak, w końcu przeszłam jakąś mapę.
A!
Ale że Farell Leszcz przegrywa?
Dobra.
Oj, oj, oj.
Pierdziu, serio? Bo się zam-, zamotałem się na początku.
No, to niestety żegnamy pana.
Ale że w niego, ale że w niego teraz wózek leci?
No i...
Jestem!
Nie no, znowu oszukał!
Nie.
Ja zgłaszam to do... Tam, gdzie trzeba.
Prokuratury.
O.
O, Trumble Crumble! Tu jeszcze nie byliśmy, moi kochani.
O, mamy to!
Co to jest?
Tu się podskakuje, tak? To się zapada?
Tak, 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 tak.
Tak, to trzeba skakać.
No i gitara.
Ja radzę podskakiwać za każdym razem.
Nie no, tak to się gra w Fall Guysie, ale nie w Fortnite raczej. Chyba.
J J że już na dole?
No bo ja spadłam od razu, nie wiem dlaczego.
No bo nie podskakujesz.
Dobra, ja jak totalny noob.
Elo, J J? <laughs>
Ja jeszcze na samej górze jakby co?
No nie, Krystian!
Dobra, ja już na dole.
Krystian, ej, to jest rywalizacja, mordeczka.
Nie.
Szako!
No co, przepraszam!
No co za cham!
O, nie chciałem.
I like ta, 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 ra, ra, ta.
Zacinacie mi drogę.
No i co tam się cieszysz?
A ty chamie!
I co? I co? Ten się śmieje, jak się śmieje ostatni.
Elo, J J? No właśnie widzę. Tutaj się nie da przeskoczyć z klocka na klocek, nie?
No chyba to wygrałem. No ciężko, chyba trzeba minimalnie tam z dokładnością skoczyć.
Ho! O nie, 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 tak być nie może, tak być nie może!
Nie no, że mi się coś zbagowało i spadłem.
Dobra, dobra, Szaku, winny się tłumaczy, tak?
Tak, tak, mówisz?
Jezu, boję się.
O, chamie!
Jesteście już na dole, ja jestem na górze! Ale...
Nie no. Dobrze, Farell.
Wrzuciłem cię?
Ej, no co jest grane?
Nie! <laughs> Kurde, Dżejdżejka to wygra! W końcu.
Ej, no nie wiem, o co chodzi, szybko to spada teraz.
No bo trzeba podskakiwać. Nie można biegać.
Dobra, jest taka opcja. J J oszukała.
Tak, ja oszukałam, bo ja...
Wcześniej, już wcześniej w to grałaś, ewidentnie, na sto procent.
Ja, ja skaczę od początku, a wy?
Dobra, nie, no że my z Farellem odpadamy. Takie nopki. Nie, no nie ma. Pierwszy odpadłeś.
Yeah, wygrałam! A tam się ze mnie śmiali na początku, że...
Pierwszy.
Ale że J J trzysta pięćdziesiąt punktów?
Co za cichy zawodnik.
<laughs>
Nie no, nie wierzę.
A że ja trzeci?
Pięknie.
Elo wam!
Nie.
No jak co to jest?
A nie!
Bordaż! O kurde, złe drzwi.
Czemu to...
O, S. Dobra, dobra.
Dobra, czyli wiecie, które są, tak?
No to w ogóle odbija, co jest?
No tak.
Pamiętaj, ten się śmieje, jak się śmieje ostatni.
Trafiłem.
S.
Trafiłem, ale że J J K od-, odkrywa tajemnicze drzwi, wszystkie?
Jest, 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 mam.
Nice.
A czy J J K ma?
Nie no, Farell, taka pijawka przebieg.
Ale że J J... Nie, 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 nie. Tak, uszaka, uszaka, uszaka.
Najgorzej.
Trzy drzwi zostały tylko. Jest, u mnie są!
A, wywaliło mnie! Nie no! Boję się.
Tak! Tak! Jest!
S!
Tak! Dawaj, przebiegnij metę, przebiegnij, przebiegnij!
Nie no, ostatnia była.
Co? Nie! Nie!
Szaku nie przebiegł mety i ostatni dzięki temu. Oh my gosh, to coś pięknego.
O nie, Szaku!
Szaku,
Przykro mi. Zaśpiewaj jakąś smutną, melancholijną.
Tyle mam do powiedzenia.
<laughs>
coś pięknego, nie?
Nara.
Wow, kolejna mapa, moi kochani, tego jeszcze nie graliśmy. Om noms, om nom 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 nom.
Eee, aha, drzwi się zamykają.
O co tu chodzi?
Ale
Co?
Aha, trzeba przepłynąć.
sztos!
Really?
Hop, tak, na szczupaka. Ale to jest coś pięknego.
No nie!
Nie no, co to miało być?
Tam! To najlepsze po prostu. Lecę do góry.
Jesteś, wiesz co, oszustem po prostu, nie dasz człowiekowi się pobawić. To tryhardujesz.
Ale że, ale że, ale że, ale że tak?
Nie, no, że to się zamknęło.
Fajnie, dzięki. Dzięki. Ja nawet nie wiedziałam, o co chodzi tutaj.
Wiecie, robaczki, czekam na was.
Tworzysz mi się czy nie?
Dobra.
<laughs>
Jesteś do bana.
Zapraszam, Szaka. <laughs> Jak mnie to cieszy.
Jak ja cię po prostu... No nie, byłem!
Ja cię chwycą.
No Krystian!
Przeszedł, przeszedł.
Ale zaliczyło mi?
No co, Krystian?
Nie wiem.
Co, Krystian? Czas się skończył po prostu, robaczki. No, przegraliście. Przykro mi.
No jak ktoś drzwi blokował przez trzydzieści minut, no to co się dziwić. A więc dobra, mordeczki, to było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapeczkę w górę. Jeśli chcecie więcej odcinków z takich mapek z Fall Guysa, dajcie znać w komentarzach, a my wraz z Farellem Dżejdżejką dla was je nagramy. Także trzymajcie się, siemanko, nara!